Siemaneczko, z tej strony Gejmerka. W dzisiejszym odcinku gramy sobie w Blockstar Planet i dzisiaj będziemy sobie przechodzić tylko szkolne parkury, bo jutro już jest szkoła, koniec weekendu niestety. Dlatego szkolne parkury, więc zapraszam do oglądania, zostawiajcie łapeczki w górę, subika tam na dole wraz z dzwoneczkiem, więc zapraszam. Ok, więc tutaj mamy jakieś szkolne parkurki, więc sobie weźmy ten pierwszy, co tutaj się znajduje, dajmy łapeczkę w górę i wejdźmy w niego. Ok, więc jesteśmy już tutaj na starcie, tutaj są zwierzaczki, o, jednorożec jest, super. Dobra, pogłaszmy sobie tutaj wszystkie. Zobaczmy, czy nie ma tutaj przypadkiem żadnego kluczyka. Nie, ok. E, dobra, więc tutaj najpierw sobie skaczemy po ołówkach. Bardzo fajne, tylko szkoda, że te gumki nie są przypadkiem różowe. E, możecie pisać w komentarzach, e, ile macie jutro lekcji. Ja mam niestety siedem, bardzo dużo. I kończę o czternastej. O, tutaj mamy piórniczki, ale fajne. Nie wpadłabym na to, <laughs> żeby zrobić takie coś. Bardzo fajne. O nie, myślałam, że wskoczymy tam. Dobra, przejdziemy sobie jeszcze raz, nie ma problemu. Myślę, że dzisiaj sobie przejdziemy tak z cztery parkury. O, dos- y, dołączył do mnie pingwinek jeden, dwa, trzy, cztery. Pozdrawiam serdecznie. Dobra. I napisała hejo. No hejo, hejo. Ale nie odpisujemy. Mm. Sobie skaczemy. Znowu po tych piórniczkach. I teraz co tutaj mamy? Nie, nie wiem. Nie wiem, co to jest. A to są chyba gumki. Mm, na razie nie będę odpisywać, ponieważ się skupiam tutaj. E, tutaj mamy chyba kleje. Tak mi się wydaje. Ło, wo, wo. Dobra, zrobimy tutaj stripka. Um, dobra. Okej, jesteśmy tutaj. Ale fajne, co to jest? Aha, to jest chyba zeszyt. Nie, to jest długopis tutaj, ten różowy. I jakaś kartka z napisami. O, teraz mam chyba komputer. Ło. Dobra. Tak, to jest komputer. Dobra, więc sobie skaczemy. O nie, on jest trudny.
Ten parkurek. Dobra, sobie skaczemy. Teraz mamy tu plecaczki różowe mój, w moim ulubionym kolorze. Jak chcecie, możecie robić dla mnie parkurki, na pewno będę je przechodzić na odcinku, więc warto. Również Was pozdrowię, może dam Wam uśmieszka jeszcze. Dobra, więc tutaj mieliśmy nożyczki, teraz nie wiem, co to jest. Ło, ło, ło. Ale musimy uważać, bo tutaj również jest fioletowa lawa. Mm, teraz tutaj mamy y, oreoski. Nie! Kurczę! Ale dobra, jesteśmy na szczęście tutaj. Mamy sporo kryształów, więc nic się nie dzieje. Dobra, jesteśmy znowu na oreoskach. Musimy uważać, bo tutaj jest smoła. Dobra, teraz sobie skaczemy o tu. Musimy tak ostrożnie. Dobra, udało się. Teraz mamy tutaj kredki, linijki, zeszyt i metę. Więc widzimy się na następnym parkurze. Ok, myślę, że możemy sobie następny przejść o taki niemożliwy. No, wydaje się nawet prosty jak na niemożliwy, ale no nie wiem, jak tam będzie, więc wchodzimy w niego, zobaczymy komentarze. Pozdro. Pozdrawiam. Po, napiszemy pozdrawiam z odcinka mm, kanał Gejmerka. Napiszemy. Oczywiście nie muszą wbijać. Dobra, więc sobie zagrajmy. Dobra, jesteśmy na takim zielonym starcie. Zobaczmy, czy tam z tyłu nic nie ma. E, może jutro gdzieś około szesnastej będzie live, ale nie będzie on zbyt długi, ponieważ mm, dużo mam nauki. E, jeszcze niestety jutro mam jakiś sprawdzian. E, z matmy chyba, z matematyki. Wy możecie pisać, czy macie jakieś sprawdziany jutro. E, ojejku, kartkówki czy coś. Tutaj mamy chyba tablicę pani. E, ja mam akurat białą w mojej klasie, bo ja mam taką na mazak. Możecie pisać, jakie wy macie. Dobra, więc sobie skaczemy tutaj. Jejku, już nie ogarniam, gdzie mam tutaj skakać. Faktycznie trochę trudny ten parkour. Myślałam, że będzie prostszy.
Nie. Dobra, słuchajcie, ja już tam dojdę na to ostatnie, nie wiem co to było, a, tablicę. E, I wtedy do Was wracam. O, tutaj mamy działania z tej lawy. Dobra, zaraz do Was wracam. Patrzcie, co tutaj jakby zrozumiałam. Patrzcie, tutaj mamy ławki i tam mamy tablicę jakby pani ten. Dobra, więc ja tam dojdę i do Was wracam. Okej, już tutaj doszłam na ostatnie i teraz idziemy sobie tutaj. Teraz mamy takie dzwonki, mm, takie szare, więc sobie skaczemy. Mam nadzieję, że ten parkour nam wyjdzie, bo nie chcę zbytnio dużo razy ginąć. Dobra, co tutaj mamy teraz? Jakiś tunel. Dobra, skaczemy. Um. A, już jest meta. Więc idziemy na kolejny parkour. Więc może teraz sobie jakiś wylosujemy. Kurczę. Mm, dobra, kliknęłam taki. Jest on niemożliwy. No dobra, weźmy go. E, ten i myślę, że jeszcze jeden i będzie idealnie na odcinek. Dobra, więc tutaj mamy chyba ołówki. E, tak, ołówki mamy, tylko jakby bez rysika, patrzcie. E, tylko czarne to z przodu takie. Chyba że to jest rysik jakby. No nie wiem. Dobra, więc teraz mamy długopisy niebieskie. No ja mam sporo niebieskich długopisów. Cały piórnik normalnie. Nie no, no trochę przesadziłam, no troszkę mniej. Dobra, więc sobie skaczemy. Możecie napisać w komentarzach, jakie wolicie długopisy, czy czarne, czy niebieskie. Ja ogólnie kiedyś wolałam czarne, ale tera-, teraz wolę niebieskie. Dobra, co tutaj teraz mamy? To są chyba piórniki, takie tęczowe, bardzo ładne. Więc sobie skaczemy. Może jutro będzie live'ik właśnie około szesnastej albo odcinek. Gdzie tu teraz iść? Um, no jakby tak trochę nie wiem. Może źle poszłam czy coś? Albo nie widzę. Um, a tu nie ma chyba żadnego przejścia. Czy ktoś go przeszedł? Wydaje mi się, że nie da się go przejść. Czekajcie, przejdźmy sobie go jeszcze raz. Tutaj nic nie ma. No po prostu tam nie ma przejścia. Dziwne. Dobra, spróbuję jeszcze tam coś poszukać. Jesteśmy tutaj na długopisach. Może z długopisów jakoś tam trzeba... Nie da się niestety oszukać. Dobra.
Lecimy sobie po niebieskich długopisach. E, może coś tutaj? Nie. Są jakieś książki. Albo zeszyty. Ale bardziej zeszyty chyba. No ale ja nie wiem, albo ja po prostu jestem jakaś ślepa, czy coś. Czy ja nie widzę? No ale no patrzcie, tutaj naprawdę nic nie ma. Tu się chyba portal nie załadował, czy coś. Bo tutaj nie ma żadnego przejścia, nawet nie ma żadnej dziury. Hmm. Kurczę, niestety musimy wyjść z tego parkuru, ponieważ nic tu się nie da zrobić. Więc idziemy na kolejny. Okej, teraz może sobie weźmy taki, już nie będę losować, bo tam troszkę mi nie wyszło. Jest on od Margot trzy dwa jeden, pozdrawiam. I sobie w niego wchodzimy. Okej, jesteśmy już na parkurze, więc e, tutaj wydaje mi się, że nic nie ma. Ale wiecie, warto sprawdzić, a tutaj się nie da oszukać niestety. Tam już widzę jakieś gumki. Dobra, tutaj mamy ołówek, on jest bardzo ładny. Ale on też chyba nie ma rysika. Albo one po prostu takie są, no nie wiem. Napiszcie w komentarzach, czy to tak ma być. Dobra, sobie przechodzimy po gumkach. Miałam kiedyś osobiście taką gumkę, tylko że zamiast czerwonego był różowy. Łowo, dobra, teraz mamy ławki. Okej. Łowo. Yy, skaczemy sobie. Nie, co to, co to, co to jest? Książki. Tak jak na tamtym parkurze, takie same chyba. Mamy mało życia, mam nadzieję, że nam się uda go przejść. Kibelki. W szkolnym parkurze, no w sumie w szkole są kibelki ogólnie, więc... A to co to? Aha, bo pewnie się nie dało doskoczyć. Dobra. Idziemy. O nie. Jedno życie. Nie, nie dam rady tego przejść. Tutaj mamy nożyczki. Schody. Wow. Dobra, myślałam, że on będzie trudniejszy, ale jeszcze możemy tutaj zginąć. Dobra, udało się, więc idziemy na ostatni parkour w tym odcinku. Myślę, że ostatni parkour w sumie spró- spróbujemy sobie wylosować, więc sobie losujemy. Um, I wylosował nam się taki, no dobra, możemy go przejść.
Okej, już jesteśmy tutaj na tym parkurze. Zobaczmy, czy tutaj nie ma żadnego kluczyka. Jak sprawdzam wszystkich, to i w tym sprawdzę. Dobra, nie ma. Tutaj są takie same ołówki jak na tamtym parkurze, więc sobie skaczemy. Ło, nie, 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 nie. Dobra. Tutaj mamy ten autobus szkolny, tak mi się wydaje. Też mamy takie trójkąty. Okej, skaczemy sobie. Okej, i już mamy metę, więc bardzo krótki parkour. Więc dziękuję za oglądanie, że zostaliście ze mną do końca. Zostawiajcie łapeczki w górę, subika tam na dole wraz z dzwoneczkiem. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!